Motocykliści i samochody stojące na światłach lub w korku czekają na wolny przejazd. Jednakże kierowca tego samochodu nie wytrzymuje i dopuszcza się chamstwa, rozjeżdżając jeden motocykl, na którym siedziały już osoby. Autor nagrania jadący sobie przez miasto nagle zauważa, jak z prawej strony szeryf próbuje się mu wcisnąć na pas. Cała akcja dzieje się na skrzyżowaniu. Niemal nagrywający nie zaliczył czołowego zderzenia. Plus jednak dla niego za dobre wybrnięcie z tej sytuacji bez żadnych szkód. A sprawca powinien już nie wyjeżdżać na polskie drogi. Sprytny kierowca Opla myślał, że ominie osobówkę i ciężarówkę i tym sposobem skręci sobie w lewo. No cóż, wymusił on tylko pierwszeństwo na autorze nagrania. Czarne BMW robi manewr zawracania oczywiście w chamski sposób, w jaki nie powinien. Chwilę później w jego ślady idzie srebrne BMW, które skręca, ścinając kilka pasów. Sam nie wiem, czy to droga, czy już może dżungla. Patrzcie na niebieskiego Golfa. Jadąc przez skrzyżowanie, nagle on hamuje, bo na drogę wskakuje pieszy, który chyba chciał wskoczyć pod koła, bo nie da się inaczej wyjaśnić tej chorej sytuacji. Autor nagrania, podjeżdżający do skrzyżowania, zetknął się z kierowcą czarnego samochodu, który niemal nie doprowadził do stłuczki. Rozpędzona wywrotka. Ostro hamuje, a motocyklista dzięki szybkiej reakcji uchronił prawdopodobnie siebie od kolizji. Pamiętajmy, że im więcej mamy załadunku, tym nasza droga hamowania się wydłuża. Niebieski samochód na pasie do skrętu w prawo skręca jednak w lewo. Cóż, typowe zachowanie. Kilka samochodów przed nagrywającym dopuszcza się łamania przepisów, przejeżdżając na czerwonym świetle. Kierowcy otrzymali zielone światło do jazdy prosto. Jednak Renault z jakichś powodów, zamiast czekać na skręt w prawo, to postanowił, że jednak musi jechać prosto. Kierowca wyprzedza na podwójnej ciągłej i cudem unika zderzenia czołowego. Nagrywający ze swojego motocykla, trzeba przyznać, oszukał przeznaczenie. Podczas jego jazdy po mieście nagle w ostatniej chwili zauważa, jak srebrny samochód zaczyna ścinać pojedynczą ciągłą. Niewiele tutaj brakowało do kolizji. Kierowca z przyczepką nie spojrzał w lusterka i jak widzicie, zajechałby drogę autorowi nagrania. Na szczęście w ostatniej chwili cofnął się z powrotem. Zatem nie można tutaj mówić o celowym działaniu, a po prostu o niedopatrzeniu. Aczkolwiek ten kierowca powinien zwracać szczególną uwagę następnym razem przy podobnej sytuacji. Autor nagrania wyprzedza samochód, który w ogóle nie sygnalizował chęci wyprzedzania ciężarówki. Jednak w ostatniej chwili stwierdził, że będzie wyprzedzał.
Autor nagrania, nie chcąc uderzyć w delikwenta, próbuje manewrować pojazdem, lecz niestety traci nad nim kontrolę i zaczyna dachować. Raczej nic mu się nie stało, ale przykra sytuacja, bo niestety nie był on temu winny. To nagranie przedstawia nam, jak autor dojeżdża do skrzyżowania równorzędnego. Wszyscy dobrze wiemy, jak takie skrzyżowanie działa. Kierowca czarnego Mercedesa z kolei jednak tego nie wie i myśli, że ma pierwszeństwo. Niestety bardzo się myli, bo pierwszeństwo ma autor nagrania. Nie jest to jakieś duże przewinienie, bo grozi za nie tylko 350 zł oraz 6 punktów karnych. Najwidoczniej go na to stać. Kilka pojazdów wjeżdża na pas, który za chwilę będzie wyłączony z ruchu. Białe BMW nie może odpuścić takiej okazji i również dołącza się do tej grupki. A później tamta grupka wciska się z powrotem na lewy pas, zajeżdżając drogę temu samochodowi przed autorem nagrania. Kierowca BMW natomiast jedzie sobie prosto. Zachowania tych wszystkich kierowców były wysoce niepoprawne. Wyścigi ciężarówek to częsty scenariusz na drogach szybkiego ruchu. I tutaj mamy dokładnie tą samą sytuację. Kierowca po lewej stronie jasno sygnalizuje, że chce wjechać na prawy pas, a kierowca po prawej stronie nie spuszcza nogi z gazu. No i oczywiście mu to uniemożliwia. Nie znamy, co prawda, kontekstu sytuacji, co stało się przed tym, ale na chwilę aktualną wygląda na to, że kierowca po prawej stronie zachowuje się nieodpowiednio. W końcu kierowca przed nami potrafi rozpędzić się do takiej prędkości, że może spokojnie zjechać na prawy pas. No i jak widzimy, miał on dwie naczepy, co pewnie powodowało, że nie mógł tak szybko przyspieszyć. Sam nie wiem, co myśleć o tej sytuacji, bo kierowca z dwoma naczepami też tutaj mógł być w sumie winny, że wjeżdża na pas szybkiego ruchu, gdzie wlecze się jak żółw. Kierowca Passerati, jadąc z rodziną przez miasto, chciał przejechać w ostatnim momencie przed tramwajem. Niestety nie udało mu się i jego samochód, można powiedzieć, że otarł się o ten tramwaj. A następnie kierowca zatrzymał samochód przed schodami budynku. Na pierwszy rzut oka, jak można zobaczyć, nic się nie stało. Wina najpewniej leży tutaj mimo wszystko po stronie kierowcy i sam będzie musiał zapłacić za wgniecenie w swoim samochodzie, bądź też za dodatkowe uszkodzenia tramwaju. Kilka osób podchodzi do tego kierującego i pewnie sprawdza, czy wszystko jest w porządku. Nie mam pewności, ale motorniczy tramwaju chyba też do niego podszedł. Nagrywający również zjeżdża na pobocze i zapewne też chce się upewnić, czy wszystko w porządku. Rowerzysta przejeżdża przez skrzyżowanie, nie rozglądając się, czy nie nadjeżdżają inne samochody, wymuszając przy tym pierwszeństwo, i niemal nie wpakował się pod koła nagrywającego.
Lewy pas to nie kółko różańcowe, to znane przysłowie wśród kierowców. W tej sytuacji mamy podobnie, ponieważ SUV przed nami wyprzedza samochody, ale później zaczyna się wlec jak żółw. Szczerze mówiąc, mi już w tym momencie zapaliła się czerwona lampka, lecz autor nagrania, jak widać, nie zaczaił. Później jednak kierowca SUV-a pokazuje mu, jakie są jego zamiary. Zamierza on gwałtownie hamować, aby wymusić odszkodowanie. Początkowe próby są dla niego nieudane i dziwne, że autor nagrania nie odpuścił sobie wyprzedzania tego niebezpiecznego delikwenta. Później, przy mocniejszym hamowaniu, niestety nagrywający traci kontrolę nad swoim pojazdem i wypada z drogi. Jego samochód dachuje. Cóż, przykra niestety sytuacja, ale mam nadzieję, że kierowcy nic się poważnego nie stało. Jednakże samochód już raczej do niczego się nie nadaje. Jeśli postanawiasz wyprzedzać, to nie bądź chamem, czyli nie wciskaj się jak sprawca, który na tym filmie wyprzedza. Po pierwsze, mógł tutaj spowodować poważny wypadek, bo jechał na czołowe, ale także wystraszył kierowcę, który spokojnie jechał prawym pasem i musiał przyhamować, bo inaczej by wjechał w tego delikwenta. Na szczęście autor nagrania przekazał, że sprawa zakończyła się sporym mandatem. No cóż, karma wraca. To nagranie z kamerki roweru bądź hulajnogi. Samochód dojeżdżający do skrzyżowania nie orientuje się, czy ktoś właśnie jedzie ścieżką rowerową i zatrzymuje się na pasach, a powinien znaleźć się przed pasami. Pierwszeństwo w tej sytuacji mają oczywiście piesi oraz rowerzyści. Miejmy nadzieję, że ta sytuacja nauczy kierowcę, aby więcej tak nie postępował. Wyprzedzający na tym nagraniu nie zachował szczególnej ostrożności przy wyprzedzaniu i wymusił na samochodach znajdujących się na lewym pasie hamowanie i zjeżdżanie na prawy pas. Kierowca czarnego samochodu nie upewnia się, czy ktoś znajduje się na rondzie, tylko na nie wjeżdża, tym samym wymuszając pierwszeństwo.